Halo, halo, kontynuujemy Bang Average Football. Mamy już odblokowany... Tu jest mój dom. Mamy już odblokowany transfer market. Zobaczę, czy tutaj coś mam do pogadania. Nie, okej. To idziemy po stadion to sprawdzić. Ten mi nic nie mówi. Jest Advanced Management. Transfery. O i Doris z tego z Federacji Piłkarskiej. I transfer, rynek transferowy może być ciężki do ogarnięcia na początku, ale to jest prostsze niż wygląda. Po lewej masz piłkarzy, których masz. I można ich sprzedać. Ci, co mają kropkę, to są w pierwszej jedenastce. A nie możesz się sprzedać siebie, to jasne. Tutaj możesz kupić piłkarzy z innych drużyn. Jest dużo piłkarzy na tej liście. Są setki w trzech dywizjach. Możesz sortować, filtrować. Możesz na razie tylko kupować tych, z drużyn, z którymi grałeś. Nie pytaj mnie, czemu mamy tę zasadę, to było tego prezesa ten pomysł. Jeśli nie możesz znaleźć idealnego piłkarza, on się może pojawić jeszcze. Okej, tutaj się pojawią, jeśli się jakiś wybierze. Jeśli zmienisz zdanie, możesz zmienić piłkarzy. Federacja ma bardzo mocne zasady wokół transferów. Musisz mieć pomiędzy 14 a 20 piłkarzami w drużynie. Nie, bez wyjątków. I pieniądze. Okej. No dobra. Ile mam piłkarzy? 18, więc mogę dwóch kupić, zanim coś zmienię. Tutaj jest na przykład 8 overalla, koleś ma.
Macaulay tutaj ma 6 overalla. To jakichś napastników może z dobrym overallem. Macaulay się bardzo dobrze sprawdzał, ale... Teraz to jest SC pozycja. To jest Milner, ma speeda 9. Ten też ma speeda 9. Ten też. Dobra, to tego Milnera chyba kupię po prostu. W sumie mogę tutaj z tych z ławki jednego przynajmniej sprzedać. Confirm. I approve. Ok, jest pierwszy zawodnik kupiony. A w sumie jeszcze mnie stać, to może jakiegoś pomocnika i obrońcę jeszcze kupię. Środkowy obrońca. Jaki jest najlepszy? Tutaj ten. 7,4, nie? A ci moi ile mają? 6,3, 5,9. To tego Coopera wymienimy. A tu jakiegoś innego na razie sprzedam, ten pójdzie na ławkę. Dobra. Jeszcze jakiś pomocnik. Na środek. Na przykład ten Jakobsen. Albo o, Fraser ma 9. DMCM. To tego na sprzedaż. I ciebie. Dobra. Teraz Tactics. Lineup. I Macaulay dobrze służyłeś, ale Milner w twoje miejsce. Jeszcze tutaj Queen. Queen to obrońca. Za ciebie. I jeszcze pomocnik. Fraser. Obaj biegają mniej więcej tak samo. Dobra, to gramy mecz. Ogólnie teraz to będę tak bardziej pomijał, tylko ciekawe rzeczy będę pokazywał już w tych meczów, bo nie widzę sensu, żeby więcej.
Ej, było blisko. O, łapko. Ajajaj. Nie wyszło. Jest, dobrze. Ale bramkarz okiwany. 1-0. No, tutaj faul i żółta kartka dla bota. O kurde. O! Ale by prawie to wyszło. Przydały się te treningi z lobowania ostatnio. I Alan? Kurde. No i pomylili się też oni. Biegnij, Alan. Ja i bramkarza. O. Kurde. Za mocno wychyliłem. No. A ten ślizg przecież zrobiłem zupełnie... Ale jest wygrana. I ogólnie 10. wygrany mecz wpadło osiągnięcie. 1-0 na debiucie w drugiej lidze, także spoko. Dużo się nie działo, w sumie przeciwnicy to nic nie robili. Tak naprawdę. Wy w ogóle tu coś mówicie nowego? Ten się cieszy, że jest dobrze i fani mogą być dumni. No jest poprawa w składzie, ale jeszcze niewystarczająca. Tutaj mówi, że szkoda, że ten odszedł.
Okej. Średnia reputacja. Kurde. Przypadkiem kliknąłem. Ta nic nowego. Aha, wygląda, że po prostu następny mecz grać. Stać mnie na ulepszenie stadionu. Żeby więcej zarabiania, bo żeby było na kolejnych piłkarzy. To jedziemy z kolejnym meczem. Tylko nie sprawdziłem z kim nawet. Crowley's W's. Ej, chciałem sobie z daleka spróbować. Kurde, ajaj, prawie. Najpierw słupek, później wpadłem w bramkarza już z tym. Ale jest jeszcze jedna szansa i obok, kurde. Ale bramkarz mi podał. Jest, Alan dobija. 1-0. Aż mi przycięło, nie wiedziałem, co się stanie, ale się udało. Kurde, za bardzo wybiegłem. Byłoby... O! 2-0. Kurde, i znowu za mocno wychyliłem, aż tak dobrze szło. O! Bot by tu prawie strzelił. Oj, błąd, błąd i remis, niestety. Źle tutaj wyszedłem. Kurde. Jest. Udało się. 69 minuta, 2-1. No i tutaj się pomylili trochę.
Nie pamiętam, czy jeszcze tam muszę... Czy w ogóle były czyste konta do zdobycia? Jeśli tak, czy to już zdobyłem? Oj, znowu błąd. Bramkarz dobrze. Bramkarz dobrze. O kurde, ale się pomyli. Czy tam ślizg zrobił, albo się przewrócił. Kurde. Ale klepią. Oj, znowu. Dobrze, bramkarz. Bardzo dobrze. Ale to już nie. Ale jest wygrana 2-1. Bramkarz pomógł, a ja tu myślę go sprzedać niedługo, w sensie wymienić na lepszego. Coś nowego w mieście? Nie wiem, miałbym po jakieś powiadomienie. No to jedziemy z następnym meczem. Teraz przedostatnia drużyna będzie. A tu jakiegoś Polaka mamy nawet na bramce. No, trochę teraz wbiegłem, bo nie zadziałał mi strzał, ale wyszło. 1-0. Hej, prosto w bramkarza. Dobrze, nasz nowy nabytek leci. Słupek. O, zablokowany. Kurde. Blisko było bramkarza. Nie miałem miejsca na strzał. Drugi. Jest. Jest Miller, pierwsza bramka w zespole i w końcu wygrywam dwiema bramkami w tej lidze z kimś.
Jest jeszcze jeden gol, Alan Wake. 3-0. Rozszaleli się teraz. To może coś się uda za pola karnego do zadanka. Oj, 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 oj. Dobrze, bramkarz. Było blisko już. O. Zbliża się jego odejście z pierwszego składu, a chłop mi tutaj zaczyna bronić dobrze. Jest Oli Miller, druga bramka. Ale tu się rozklepali, ale nie ma. Oj, będzie chyba. No, gol honorowy. Nie do obrony zupełnie to strzelił chłop. No i pewne zwycięstwo. Obaj napastnicy po dwie bramki, także jest ładnie. Bardzo małe posiadanie, ale wygrana łatwa. Oho. Porozmawiaj z prezesem. Alan, nasz nowy i poprawiony stadion wygląda coraz lepiej, ale to jest droższe niż planowałem. Na szczęście mam wspaniały sposób na otrzymanie więcej pieniędzy do klubu. Przyjdź do mnie i porozmawiajmy. To idziemy do pana prezesa. Czy poznałeś Phila, dyrektora komercyjnego klubu? Cześć. Nie wiedziałem, że mamy takiego dyrektora. Oczywiście, Phil był tutaj tak jak długo jak ja. Jest żyjącą legendą. Nieprawdaż, Phil? Byłeś tu już od dawna, to nie? Od wieków? Tak, Phil był tutaj od dawna, to na pewno. To jaka jest nasza sytuacja finansowa? Phil, jaki jest twój werdykt? Nie powstrzymuj się. Potrzebuję więcej kasy. No i masz.
Miałem nadzieję, że uda nam się zdobyć trochę więcej pieniędzy przez deale sponsoringowe z lokalnymi biznesami. Niestety Phil zdecydował się na emeryturę od piłkarskiego świata. Co planujesz na emeryturze, Phil? Na pewno o tym długo myślałeś. Będziesz podróżował? A może łowił ryby? Albo pracował z drewnem? Będę siedział. On będzie sobie siedział. Jeśli Phil idzie na emeryturę, to kto się tym zajmie? A nie, zaraz zapytasz mnie, żebym ja to zrobił. Zrobisz mnie piłkarzem, menadżerem, dyrektorem komercyjnym. Nie ma mowy. To jest moja linia nie do przekroczenia, Percival. Będę strajkował, przysięgam, zrobię to. Uspokój się, Alan. Też sobie <laughs> niestrawność. Jak każdy prezes, który jest coś warty, przygotowałem się na ten scenariusz. Mieliśmy zastępstwo Phila przygotowane od lat. Jestem szczerze zdziwiony, zaskoczony, wow. Zaskoczony? Myślisz, chyba nie myślisz, że ja nie pomyślałeś, że zawsze zauważam problemy i planuję na ich rozwiązanie? To jest robota na pełen etat, Alan. Kocham ten klub bardziej niż wszystko w tym świecie i zrobię wszystko, żeby było dla niego dobre. No to kto będzie tym prezesem? Na pewno patrzymy na kogoś z doświadczeniem, prawda? To mój syn, Maxwell. Twój syn? Tak, to się zgadza. Mój syn Maxwell właśnie zdał studia na zarządzanie biznesem na Uniwersytecie w Horston i nie mam żadnych wątpliwości że szuka po pracy. Planuję, żeby został właśnie tym dyrektorem komercyjnym tak szybko, jak to możliwe. I tu, gdzie jest twoja rola, Alan? No idziemy. Musisz wybrać się do Horston, żeby złożyć tą ofertę osobiście Maxwellowi. Nie możesz do niego napisać? To są poważne sprawy, Alan. Elektroniczne sposoby nie są wystarczające. To są wiadomości, które muszą być dostarczone osobiście.
Ale powiedziałeś, że on już skończył studia. To co on jeszcze robi na tym uniwersytecie? Bogowie wiedzą. Możesz go zapytać. Jest wspaniałym chłopcem. Na pewno szybko zostaniecie wspaniałymi przyjaciółmi. Okej. Czyli musimy się wybrać do Horston. Dobra. Ale to może już do Horston się wybiorę następnym razem. Dzisiaj będzie tak krócej, bo poucinam pewnie trochę te mecze. Ja już żeby też nie wiadomo ile tam spędzę, bo na przykład ostatnio przecież fabuła była na cały film, więc nie będę już tam szedł. I zrobimy to następnym razem. Także pa pa!